Znajdujemy się w miejscowości Kędzierzyn-Koźle przy budowie łącznika obwodnicy północnej. W ciągu obwodnicy znajduje się obiekt budowlany składający się z estakady o długości dwieście dwadzieścia dziewięć metrów oraz mostu nad kanałem Gliwickim o rozpiętości siedemdziesięciu sześciu metrów. Ustrój nośny realizowany jest za pomocą belek stalowych o długości od trzydziestu do czterdziestu dwóch metrów. Przy belkach stalowych o długości czterdziestu dwóch metrów konieczne jest podparcie ustroju nośnego w środku ich rozpiętości, ażeby odciążyć konstrukcję. Podparcie to realizowane jest za pomocą wież V S T z firmy PERI. Rozwiązanie to zmniejsza nam nakłady robocizny, jak również zmniejsza ilość potrzebnego materiału do dostarczenia na plac budowy.
Znajdujemy się na budowie północnego łącznika miasta Kędzierzyn-Koźle. Jest to największy obiekt mostowy, który jest wykonywany przez firmę STANEX. Jest to obiekt siedmioprzęsłowy o konstrukcji zespolonej. Zostanie w niego wbudowane około dwieście pięćdziesiąt ton stali i tysiąc sto pięćdziesiąt metrów sześciennych betonu. Pierwsze sześć przęseł stalowych było podpierane przez wysokonośne podpory V S T. Po raz pierwszy zostały tutaj zastosowane, sprowadzone do Polski i kupione przez firmę STANEX wsporniki B H P V G K.
Współpraca z firmą PERI pozwala nam na zoptymalizowanie kosztów oraz na maksymalne skrócenie czasu realizacji zadania.